Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i zasubskrybuj ten kanał. I jak z tą kopalnią? To ten dzień, dziś, właśnie dziś, Miś Brązuś wybiera się do kopalni soli, która jest jedną z najstarszych i najpiękniejszych kopalni. Bez wahania Miś Brązuś postanowił udać się tam, by dowiedzieć się, jak wyglądała dawniej praca w kopalni. Wziął ze sobą plecak, latarkę, trochę miodu i ruszył w drogę. Gdy dotarł do kopalni, kupił bilet, wsiadł do podziemnej kolejki, która zabrała go na głębokość ponad dwustu metrów pod ziemią. Tam czekał na niego przewodnik, który oprowadzał grupę turystów po podziemnym świecie soli. Kiedy przekroczył bramę kopalni, natychmiast poczuł się, jakby przeniósł się w zupełnie inny świat. Wszędzie dookoła rozciągały się masywne maszyny, a na zdjęciach widoczne były postacie ludzi, które dawno temu bardzo ciężko pracowały w kopalni. Wszędzie było pełno soli, a Miś Brązuś czuł się bardzo szczęśliwy i podziwiał solne rzeźby, kaplice, komory, a nawet jezioro w kopalni. Dowiedział się, że dawniej wydobywano sól kamienną o białym i różowym kolorze, a jeszcze wcześniej wydobywano węgiel. Pod ziemią w kopalni znajdują się rozległe sieci chodników i tuneli. Są one wąskie i niskie, aby górnicy mogli przemieszczać się wąskimi przejściami. Chodniki są zazwyczaj oświetlone słabym światłem lamp naftowych lub bardziej nowoczesnymi źródłami światła, na przykład latarkami czołówkami. Wzdłuż chodników rozmieszczone są różne pomieszczenia, w których górnicy mogli odpoczywać i przygotowywać się do pracy. W kopalni znajdowały się także miejsca do przechowywania narzędzi i sprzętu. Górnicy używali specjalnych narzędzi, takich jak młotki, dłuta i wiertła, aby wykuć węgiel. Wydobyty węgiel był zbierany do worków lub do wagoników i transportowany na powierzchnię za pomocą windy lub torów kolejowych, a jeszcze wcześniej koni. Konie były niezwykle ważne w pracy w kopalni. Były używane do transportu węgla na powierzchnię. Górnicy wykuwali kawałki węgla ręcznie, używając kilofów i łopat. Gdy mieli już odpowiednią ilość węgla, umieszczali go w specjalnych drewnianych wozach lub wagonikach, które były przyczepione do koni.
Kiedy wóz lub wagonik był pełny, górnicy przywiązywali konie do liny lub do łańcucha i razem z nimi wyruszali w długą podróż przez wąskie korytarze kopalni. Konie były dobrze wytrenowane i znakomicie radziły sobie z trudnymi warunkami pod ziemią. Były silne i zwinne, co pomagało im przemieszczać się po wąskich chodnikach. Podczas podróży przez kopalnię górnicy musieli uważać, aby konie nie utknęły między skałami lub nie wpadły w jakąś dziurę. Kiedy konie dotarły na powierzchnię, zostawały uwolnione z wozów lub z wagoników, a ich ciężka praca była nagradzana chwilą odpoczynku. Górnicy dbali o konie, karmiąc je, dając im wodę i sprawiając, że czuły się jak w domu. Dzięki ich pomocy górnicy mogli wydobywać węgiel i dostarczać go na powierzchnię, gdzie był używany do produkcji energii, ogrzewania domów i innych potrzeb. Konie były nieodłączną częścią życia w kopalniach i pomagały w codziennej pracy. W późniejszym czasie zamiast koni zaczęto używać taśmy transportowe lub specjalne wagoniki, które mogły przemieszczać węgiel po kopalni i dostarczać go na powierzchnię. Miś Brązuś, zafascynowany podziemnym światem kopalni, w pewnym momencie zauważył, że zgubił się od reszty grupy. Zaczął się rozglądać i zastanawiać, w którą stronę pójść. Nagle usłyszał głos zza ściany. Cześć, jestem Stasiu, a ty kim jesteś? Ja jestem Miś Brązuś, zgubiłem się w kopalni i nie wiem, jak stąd wyjść. Nie martw się, chodź ze mną. Jestem górnikiem i pracuję tu od lat. Znam te korytarze jak własną kieszeń. To wspaniale, a co tu robisz? Zapytał Miś Brązuś. Jestem strażnikiem historii tej kopalni. Opowiadam o niej wszystkim, którzy chcą posłuchać. Chcesz usłyszeć kilka ciekawostek? Oczywiście, bardzo lubię opowieści, powiedział Brązuś. Chodź, pokażę ci coś niesamowitego. Stasio poprowadził misia Brązusia przez labirynt solnych tuneli i komór. Po drodze opowiadał mu o tym, jak dawniej wydobywano sól. Pokazał mu narzędzia górnicze, maszyny i wagony. Opowiedział mu o trudach i niebezpieczeństwach pracy pod ziemią, ale też o radościach i tradycjach górniczych. Miś Brązuś słuchał z zaciekawieniem i zadawał wiele pytań. W końcu dotarli do wielkiej komory, w której znajdowało się coś niewiarygodnego. Była to ogromna, solna rzeźba przedstawiająca smoka.
To jest smok? Zdziwił się miś Brązuś. Tak, to jest smok solny. Powstał tu wiele lat temu dzięki pracy wielu górników. Jest to symbol tej kopalni i jej strażnik. Strażnik? I potrafi ziać ogniem? Niezupełnie. Potrafi natomiast wydawać dźwięki i świecić różnymi kolorami. Chcesz zobaczyć? Tak, powiedział miś Brązuś. Stasio nacisnął jakiś guzik na ścianie i nagle smok zaczął się poruszać. Jego oczy zapaliły się na czerwono, a z pyska wydobywały się dymki. Smok zaczął wydawać głośne ryki i syczeć. Ojej, to jest niesamowite! Krzyknął miś Brązuś. To nie wszystko, zobacz, co się stanie, jak naciśniesz ten guzik. Stasio pokazał misiowi inny guzik i zaproponował, żeby go wcisnął. Miś Brązuś zrobił to i nagle smok zmienił kolor na niebieski. Jego oczy zaczęły błyszczeć, a z pyska wydobywały się bąbelki. Smok zaczął wydawać ciche mruczenia i zaczął cmokać. To jest genialne! Zachwycił się miś Brązuś. A teraz spróbuj tego guzika. Miś Brązuś wcisnął kolejny guzik. Wtedy smok zmienił kolor na zielony. Jego oczy zgasły, a z pyska wydobywały się kwiaty. Smok zaczął wydawać spokojne westchnienia i zaczął śpiewać. A to jest piękne, podziwiał miś Brązuś. Widzisz, ten smok ma wiele twarzy i nastrojów. Jest to dzieło sztuki, które łączy w sobie tradycję i nowoczesność. Jest to nasz skarb i duma. Misiowi bardzo się spodobało, ale musieli już wracać do kolejki, bo zaraz odjedzie bez misia. Wrócili więc do miejsca, gdzie czekała na nich podziemna kolejka. Stasio zaprowadził misia w to miejsce. Po drodze spotkali jeszcze przewodnika i grupę turystów, którzy byli bardzo zmartwieni o zaginionego misia. Natomiast wszyscy byli szczęśliwi, że odnalazł się cały i zdrowy. Nagle zza jednej z maszyn wyłonił się górnik o siwych włosach i twarzy pokrytej pyłem. Miał na sobie zniszczony kombinezon i trzymał w ręku kawałek węgla. Był to Rudolf, górnik o ogromnym doświadczeniu. Zobaczył misia, uśmiechnął się i zaprosił go do rozmowy. Rudolf zaczął opowiadać misiowi Brązusiowi o dawnych czasach, kiedy wydobycie węgla odbywało się zupełnie inaczej. Opowiadał o trudach, jakie musieli przejść górnicy, pracując ręcznie, bez nowoczesnych maszyn.
Codziennie górnicy wychodzili do kopalni. To była ich praca, a w kopalni było ciemno i unosił się gęsty kurz. Górnicy przemierzali wąskie chodniki, wspinając się po stromych schodach, omijając głębokie kałuże. Byli potwornie zmęczeni, a ich ręce pokryte były bliznami i zadrapaniami. Często mieli też wytarte ubranie i byli zmęczeni trudem pracy. Górnicy dawniej pracowali ręcznie. Musieli wykuwać skały, podnosić ciężkie worki z surowcami i przemieszczać się po niebezpiecznych schodach. Często zdarzało się, że drogi w kopalni się zawalały, a górnicy musieli być gotowi do natychmiastowej reakcji, aby pomagać sobie nawzajem i unikać niebezpieczeństwa, które czyhały na nich pod ziemią. Miś Brązuś zaczął dopytywać Rudolfa o wszystko, co tylko przychodziło mu do głowy. Kiedyś, misiu Brązusiu, zaczął Rudolf, górnicy musieli polegać głównie na swojej sile fizycznej i prostych narzędziach, aby dostać się do pokładów węgla. Opowiadał, że wydobycie rozpoczynało się od wykopania szybu, czyli pionowej studni, która prowadziła do głębokich warstw ziemi. To było zadanie wymagające ogromnej dokładności i było bardzo niebezpieczne, ponieważ górnicy musieli ręcznie kopać ziemię, a często spotykali się z wodą. Gdy już wykopano szyb, górnicy musieli schodzić na dół za pomocą drabin lub korzystać z koszy z zamocowanymi linami. Była to niezwykle trudna i niebezpieczna czynność, wymagająca dużej ostrożności i umiejętności. Po dotarciu na dół górnicy wchodzili do chodników, gdzie wędrowali przez wąskie korytarze. Przemieszczanie się tam było bardzo trudne, ponieważ często musieli czołgać się, aby zmieścić się w przejściach, a wysokość sufitu była bardzo niska. Do oświetlenia używali lamp naftowych, które dawały bardzo słabe światło. Wydobywanie węgla odbywało się za pomocą prostych narzędzi, takich jak młotka i dłuta. Górnicy musieli wykuwać węgiel ręcznie. Musieli uważać, aby nie uszkodzić surowca, ale jednocześnie działać wystarczająco szybko. Następnie węgiel zbierano do worków i przenoszono na swoich plecach lub za pomocą drewnianych tac. Rudolf mówił o ciężkiej pracy, o pyle, hałasie i stale panującej ciemności.
Miś zapytał, jak jest teraz w kopalni. Rudolf powiedział mu, że w dzisiejszych czasach technologia zrobiła ogromne postępy i górnicy korzystają z nowoczesnych maszyn, które bardzo ułatwia wydobycie węgla. Rudolf opowiadał także o potężnych maszynach, takich jak koparki, które potrafią szybko wydobywać ogromne ilości węgla. Koparki te wyposażone są w duże łopaty, które kopią ziemię i węgiel, a następnie przekładają je do specjalnych kontenerów. Dzięki nim praca jest szybsza, bardziej bezpieczna i łatwiejsza dla górników. Rudolf zaczął opowiadać także misiowi, jak kopalnia kiedyś zadrżała, a wszyscy zaczęli krzyczeć. Okazało się, że doszło do osunięcia ziemi, a kilku górników utknęło w pułapce pod ziemią. Inny górnik, mimo swojego małego rozmiaru, nie wahając się ani chwili, postanowił pomóc. Wiedział, że sam nie zdoła przesunąć gruzu, więc zaczął krzyczeć o pomoc. Górnicy, którzy byli w bezpiecznej odległości, usłyszeli jego wołanie i natychmiast ruszyli na ratunek. Wspólnie zaczęli przesuwać gruz i kamienie, starając się jak najszybciej dotrzeć do uwięzionych górników. Górnik, mimo że nie był w stanie fizycznie przesunąć żadnego kamienia, postanowił wesprzeć górników w inny sposób. Zebrał w swoich rękach najmniejsze kamyczki, jakie znalazł na ziemi, i zaczął je wyrzucać. Jego pomoc sprawiała, że kamienie lądowały w odpowiednich miejscach, ułatwiając pracę górnikom. Po długiej i męczącej walce z gruzem w końcu udało się im dotrzeć do uwięzionych górników. Górnikom w kopalni zawrzało serce, że wszyscy zasypani górnicy żyją i mają tylko lekkie zadrapania i że nic im się nie stało. Wszyscy wydostali się na powierzchnię, ale bez pomocy nie przeżyliby. Miś Brązuś pożegnał się z Rudolfem i obiecał mu, że jeszcze kiedyś się spotkają. Na koniec czekała jeszcze na nich mała łódka, którą mieli płynąć. Miś Brązuś z niecierpliwością czekał na swoją kolej. Gdy wsiadł do łódki, przewodnik z uśmiechem zaczął opowiadać o tajemnicach, które skrywało to jezioro. A woda na jeziorze była czysta i błękitna. Stalowe korytarze odbijały jej blask. Przewodnik opowiadał historię o duchach górników, którzy według legendy zamieszkiwali to miejsce. Ale były to tylko przyjemne duszki, które wzbudzały uśmiech na twarzach.
W trakcie rejsu łódką miś Brązuś zaczął dostrzegać kryształy o różnych kształtach, które odbijały promienie światła. Były tak piękne, że miś Brązuś chciałby je zabrać do swojego domku w lesie. Przewodnik zauważył to i z uśmiechem na twarzy powiedział: Misiu, te kryształy są bardzo wyjątkowe. Legendy mówią, że mają magiczną moc przynoszenia szczęścia. Ale pamiętaj, że miejsce, do którego należą, jest tutaj, w kopalni. Daj im szansę zachować swoją magię i piękno dla innych zwiedzających. Miś Brązuś wiedział, że kryształy były częścią tego magicznego miejsca, więc postanowił zapamiętać ich wyjątkowy blask i podziwiać je w swoich wspomnieniach. Szum wody i echo odbijały się od ścian kopalni. Nagle, gdy łódka przepływała przez wąski tunel, na suficie zauważono lśniące światło. To były kryształy, które tworzyły niesamowite widoki podziemnego, jaskiniowego skarbu. Miś Brązuś zapytał przewodnika, czy mogą się tutaj na chwilę zatrzymać, żeby móc się im dokładniej przyjrzeć. Przewodnik zgodził się z uśmiechem i zatrzymał łódkę. Miś Brązuś wraz z całą grupą rozkoszowali się pięknem kryształów, ich różnorodnością, blaskiem i wyjątkowością. Po chwili łódka ponownie ruszyła przed siebie, płynąc spokojnym tempem. W końcu, po pełnym niezapomnianych wrażeń rejsie, łódka powoli dopłynęła do brzegu. Wszyscy wyszli z łódki, a następnie przeszli do kolejki i odjechali z kopalni soli, znajdując się już na powierzchni. Miś pomyślał, że była to kolejna ciekawa i fascynująca przygoda w jego życiu, do której będzie chętnie powracał, wspominając ten czas. Jeżeli Ci się spodobało, daj łapkę w górę.